Witanie nowonarodzonych dzieci w gminie Sępólno Krajeńskie to co prawda świecka, ale już nie tak bardzo nowa tradycja. Tym razem władze miasta przywitały nowych obywateli gminy już po raz siedemnasty. Taka uroczystość odbywa się dwa razy w roku i są na nią zapraszane dzieci urodzone w poprzednim półroczu. Jak wynika z danych Urzędu Miejskiego w Sępólnie, w pierwszym półroczu tego roku na świat przyszło pięćdziesiąt jeden nowych mieszkańców gminy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w związku z tym, że głównymi bohaterami są dzieci na dzisiejszym spotkaniu, a dzieci jeszcze nie słuchają, nie są zainteresowane tutaj żadnymi występami, dlatego zupełnie króciutko. Jest w naszej gminie już tradycja od wielu lat, że nowych naszych mieszkańców witamy w Centrum Małego Dziecka i Rodziny w Sępólnie. Bardzo serdecznie witamy naszych nowych obywateli, którzy urodzili się w pierwszym półroczu tego roku. Zachęcam do tego, żeby po tej części oficjalnej zobaczyć właśnie, jak wygląda Centrum Małego Dziecka i Rodziny. Być może część z Was już zna ten obiekt. Warto skorzystać z tych usług i powierzyć profesjonalnej opiece swoje pociechy. Dzisiejsze spotkanie ma przede wszystkim powitać nowonarodzonych naszych obywateli. Otrzymają takie listy gratulacyjne i pamiątkowe ręczniczki z wyhaftowanym wawrzynkiem, który jest też w postaci takiej maskotki tutaj, specjalnie przygotowana maskotka dla najmłodszych. Będzie można potem sobie wspólne zdjęcie z tą maskotką zrobić. A na dzisiaj zachęcam właśnie do aktywnego zapoznania się z całym obiektem, a w przyszłości skorzystania z dobrych warunków naszego Centrum Małego Dziecka i Rodziny, bo gminie Sępólno zależy na tym, żeby nowi nasi obywatele mieli jak najlepsze warunki rozwoju. Wszystkiego dobrego.
Raz, dwa, trzy.